Witam serdecznie, płynę sobie na trollingu. Już po południu i to daleko po południu. Nic. Nic, ale nie tracę nadziei i cały czas jeszcze pracuję. Cały czas jeszcze będę tutaj walczył. Jeszcze będę tutaj walczył. Mam nadzieję, że coś jednak mimo wszystko uda mi się złowić. Wiatr mi tutaj przeszkadza w trollingowaniu, w prowadzeniu. O, teraz jak ja zepchnął mnie całkiem, ja płynę do tyłu, ludzie kochani. No, tak to jest z tym przeklętym wiatrem. Zamiast popłynąć tam, gdzie chcę, to on mnie znosi tam, gdzie jemu się podoba. Myślę, że sprawę tą i ten problem doskonale znają chłopaki z wędkarskich wybrań z Lublina, prawda? Chłopaki, że wiecie o tym, że wiatr bardzo mocno przeszkadza w pływaniu. Chłopaki z wędkarskich wypraw z Lublina. Pozdrowienia dla was. Wiecie o tym, że tak jest, tak? Że dosłownie chwila, moment i właściwie cały twój kurs, jaki wziąłeś, jaki sobie obrałeś, żeby płynąć dalej z trollingiem, bierze w łeb. Ale jakoś mi się udało z tego wybrnąć. Płyniemy dalej, tylko nie wiadomo co z moim woblerem, gdzie on się teraz podziewa. Być może odpowiedź na to pytanie zna Filip ze Szczecina, którego również pozdrawiam. To z Lublina, tam ze Szczecina, Filip ze Szczecina. Gdzie jest mój wobler? Powiesz mi, gdzie jest? <laughs> Jak to jest, chłopaki? Chciałem powoblerować sobie, potrollingować, no wiatr niestety mnie znosi. Ja zamiast płynąć do przodu, płynę do tyłu. Co to jest grane, nie? O i teraz i robi się znowu to samo. Dziś jakiś ciąg tu na jeziorze jest taki, że nie mogę popłynąć sobie tak na jedyneczce. Muszę cisnąć mocno, bo inaczej mnie znosi i to znosi bardzo, bardzo, ale to bardzo mocno. A pływanie na piątce to już nie jest ten trolling, który przynosi efekty, prawda? To już jest troszkę za szybko. No, ale nie popłyniesz inaczej, bo cię znosi. O, zwolniłem na trójkę, nie. Muszę dać na piątkę i wyjechać z tego wiatru. Nie ma wyjścia. No, chciałem sobie tutaj potrollingować, niestety nie dało rady. Wiatr spycha, za mocno spycha. Przy trzcinach nie potrollingujesz, ale spróbuję w takim razie jeszcze objeździć to jezioro z trollingiem na większej głębokości, bo z rzutu nic nie idzie złowić.
Z rzutu nic nie idzie złowić. Chłopaki z wędkarskich wypraw z Lublina i Filip ze Szczecina. Hej, pozdrowionka dla was.